Bonjour à tout le monde, to znaczy dzień dobry wszystkim, nazywam się Kate Wame, a to jest kolejny odcinek z Beer Factory. Znajdujemy się oczywiście w naszym biurze, oczywiście kawka, co prawda już troszeczkę się dzisiaj napiłam, ale, ale to tylko i wyłącznie po to, żeby na szybko otworzyć e, tutaj rzeczy naokoło. E, w sensie wszystkie drzwi i, znaczy okien nie otwierałam, także no. E, w każdym razie, co bym chciała dzisiaj zrobić w dzisiejszym odcinku, to na pewno sobie zamówię trochę wody. Zamówimy sobie całą wodę dostępną, czyli wydamy na to dwa tysiące czterdzieści trzy dolary. Jest zamówiona, także, także już nam jedzie. Cała nasza woda została przelana do, do kadzi. Natomiast teraz byśmy chcieli... Już tylko napiszę jedną wiadomość na szybko. Natomiast teraz byśmy chcieli, znaczy ja bym chciała jednego pracownika tutaj z góry, e, albo obu. Assign workstation, ok. Czy ty możesz iść na dół? Chodź, panie pracowniku. Chodź, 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 chodź. Szybciutko. Taś, taś. Przypiszemy go do naszej... Bo zobaczcie, tu będzie niedługo plątanina, e, plątanina takich e, tych link, linek, linków, połączeń, o, po, połączeń to się nazywa ładnie po polsku. Taka plątanina połączeń e, odnoś, znaczy odnośnie, żeby sobie brać tutaj rzeczy. Tak jak widzicie, jeszcze nie ogarnęłam e, tych palet, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że właśnie, dlaczego? Że od razu po poprzednim odcinku nagrywam ten. W dzisiejszym odcinku zadam wam dwa, dwa pytania. Więc one będą gdzieś tak mniej więcej w środku, pod koniec, także postarajcie się obejrzeć materiał do końca, bo to są bardzo ważne pytania, mianowicie tego, czego dotyczące tego, co wy chcecie. Co wy chcecie oglądać. Także mm, zaraz, zaraz je zadam. Natomiast w międzyczasie sobie podejdę do cysterny z wodą. Tutaj odkręcę, żeby nas, nasz zbiornik się napełnił. No, znowu mnie trąbisz, ty. W ogóle nie wiem, jak działa to. Nie wiem, jak działa to um, ta kwota, znaczy te pieniądze, bo mam wrażenie, że mi nie ubywa pieniędzy za, w momencie, jak zamawiam sobie, sobie wodę. Tak mi się wydaje. No, nieważne. W każdym razie teraz tak, wracamy do naszego wózeczka. Pracownicy nam tam ciężko harują, żeby dostarczyć, mm, dostarczyć słód. A w międzyczasie Zrobimy coś, czego jeszcze nie robiłam. Chociaż nie, skupimy się na razie na jednym piwie, a potem dopiero będziemy drugie. Bo chciałam już następną kadź postawić, no ale tak się zastanawiam, czy jest sens to robić, bo potem nie wyrabiam. Znaczy, tu mi pracownicy ładnie pracują, ale potem z butelkowaniem już jest problem, bo widzieliście, co, co, co mi ostatnio pracownicy robili, także no oni tam stali, niby podchodzili z tymi butelkami, ale tak naprawdę to nic z tym nie robili, nie? Dobra, yy, tu opróżnimy sobie tutaj miejsce na paletę. Się tę paletę przeniesiemy tutaj. Potem to trzeba będzie jakoś ładnie poz-, po-, pozbierać. Trzeba to będzie jakoś ładnie pozbierać. Natomiast ja sobie jadę tutaj na górę jeszcze i przy okazji u góry jest komputer, także sobie zobaczymy, ile nam jeszcze palet, znaczy, no w sumie palet, ile nam potrzeba. Więc zobaczymy, ile to jest. Yy, I teraz tak, tu sobie do komputera, use computer i mamy pięćdziesiąt pięć na sto dwadzieścia sześć, więc już jest prawie połowa. Więc jeśli weźmiemy jeszcze tutaj cyk na dół, jeśli weźmiemy sobie te trzy palety, to już na pewno będziemy zrobi-, znaczy zrobieni. Już nasze piwo na pewno będzie zrobione. No ale pamiętajmy też o tym, że musimy dodać sobie jeszcze drożdże, musimy dodać też yy, chmiel. Więc to nie jest tak, że, że, że to tak hop siup będzie, że tylko zawieziemy ten słód i już mamy piwo. Nie, nie, nie. Tutaj zwłaszcza drożdże, na, jeśli chodzi o fermentację. Trzeba będzie dostarczyć. Yy, tak się zastanawiam, czy sobie w domu nie zrobić też piwa własnego. To można sobie kupić różne, yy, różne rzeczy. W sensie dokładnie taki sam, taki sam skład. Jest słód, yy, drożdże i słód, drożdże i, i chmiel. Taki zestaw piwowarski można sobie chyba nawet na Allegro kupić, nie wiem. No i oczywiście woda, nie? No tylko nie będziemy tego robić w ilościach tysiąca litrów, tylko no tak do, do nie wiem, czterdzieści pięć, żeby to tam parę, parę litrów z tego wyszło. Nie wiem, chociażby na jakąś imprezkę, domówkę czy coś. No, w każdym razie ee, tak. No i teraz wam zadam pierwsze pytanie. Czy wolicie takie casualowe odcinki, gdzie sobie po prostu jeszcze gadam, I opowiadam różne pierdoły, które mi ślina na język przyniesie, czy wolelibyście na przykład, żebym się skupiała na jednej czynności, to znaczy na pokazaniu wam, jak najbardziej skutecznego, nie wiem, czy, czy nie wiem jak to określić, ale wiecie, o co mi chodzi, że najbardziej takich e, na, na, najważniejszych momentów, czy wolelibyście cały gameplay zobaczyć, czy po prostu, nie wiem. No to jest pierwsze pytanie i potem będę mieć jeszcze do was drugie pytanie. Mm, ale to już pod koniec odcinka będzie, także tutaj już było pierwsze pytanie, także oczekuję na, oczekuję waszych odpowiedzi w komentarzu. No i przepraszam, trąciłam sam mikrofon i jakiegoś włosa mam na twarzy. O, na przykład to jest jedna z tych pierdół, które gadam, nie? Eee, I teraz to. Teraz bym potrzebowała troszeczkę pieniędzy zarobić. Więc tutaj pracownicy mi dzielnie pracują i zbierają sobie na wypłatę, przy czym jeden pracownik nie pracuje, nie zarabia na wypłatę, to jest ten tam przy kruszarce, ale to, to, to nie będziemy mu wypominać. No dobra, dajmy mu. Tak zarządziłam, że tak ma robić, więc tak, tak, tak robi i tak, tak działa. Płacę mu za to, żeby tam stało, może tak? W razie jakby ktoś przyszedł, to żeby, wiecie, wygonił go czy coś. No jakby kontrola przyszła. No też, żeby się zajął tą kontrolą, wiecie, oprowadził panią kontroler po, po, po naszych włościach. Mhm. Ja też słyszę, że pieski domagają się jedzenia, bo jest pora na jedzenie dla piesków. Tak patrzę. Ukradkiem na zegarek. Ale myślę, że tam dziesięć minut różnicy im nie zrobi. W sensie z głodu nie umrą. Na pewno. O nie, co to to nie. Dobra. Jedziemy teraz oddać paletę. Paleta ma dwadzieścia... O, a propos pani kontroler. Nie wiem, ja tę kontrolę po prostu w-, inspekcję wywołuję, nie? Tak samo w poprzednim odcinku. No, jak? Przecież te kontrole nie były tak często wcześniej. A teraz jest co chwila. Co chwila kontrola. No i oczywiście tutaj nasz van, pick-up, pick-up się zapadł pod ziemię. Tak, ale to, go, to mu nie przeszkodziło w wyjechaniu. Natomiast y, my mamy dwadzieścia cztery na trzydzieści. E, palet, patrzę jak tutaj idzie, dziewięćdziesiąt na sto dwadzieścia sześć e, słodu dostarczony, także pracownicy tam rzeczywiście pracują, nie obijają się. No i tak myślę, jak przetransportować te palety z dołu na górę, żeby to jakoś miało sens, żeby to w miarę szybko było, a nie tylko pojedynczo z dołu na górę tutaj tym wózkiem, wózkiem widłowym. Więc tutaj się zastanowię, może to po prostu ręcznie przeniosę. Nie wiem, czy będzie szybciej ręcznie, czy, czy szybciej będzie Czy szybciej będzie rzeczywiście wózkiem? Dajcie mi znać, to nie jest to pytanie, które miałam na myśli, więc dajcie mi znać, co myślicie, jak będziesz najszybciej przewieźć, przewieźć te palety z dołu, te puste palety, żeby tutaj sobie napełnić, bo tak jak mówiłam już wam w ostatnim odcinku, że będę starała się pojedynczo odwozić kontrakty, żeby pozbyć się po prostu tych palet, bo rzeczywiście troszeczkę na początku gry myślałam, że będą mi potrzebne, ale jak widzę, o tysiąc sto pięćdziesiąt dwa punkty reputacji znowu, ale jak widzicie, um, dobra, coś mi się nie chciało, e, że będą mi potrzebne, ale jak widzicie, to e, dobrze sobie radzę i bez, bez, bez dodatkowych palet, bez zamawiania dodatkowych, więc te cztery wszystkie, które były zamawiane na początku, czy pięć, to one tutaj stały pod tym regałem, który, który tutaj widzicie. Natomiast no, ym, trzeba będzie no, jakoś, jakoś ogarnąć to miejsce. Czekajcie, bo zamiast E klikałam R. No więc, więc tak. I teraz tak, jeszcze tutaj szesnaście palet y, potrzebuję, ale to już sobie ręcznie może przyniosę. Czekajcie, osiemnaście, czyli dwie, dwa worki muszę przerzucić. Bo w następnym kontrakcie mamy szesnaście palet, czyli znowu przerzucam cyk i cyk, dwa worki stąd i już mam szesnaście, szesnaście worków na tej palecie. I jak widzicie, w następnym, w następnym kontrakcie też mam szesnaście worków oddać. Też mam szesnaście worków oddać, no ale nie będę oddawać dwa i czternaście, więc po prostu sobie pojadę po następną paletę, odrzucę osiem worków i wyeksportuję tym sposobem właśnie szesnaście, szesnaście worków. Dobra, mamy, mamy w miarę ogarnięte, jak już tu jestem. Oj, oczywiście muszę jeździć slalomem, bo nie, że abym tego nie robiła. Wezmę sobie jakąś losową paletę ze środka. Tak, wysiądę na chwilę i pójdę tutaj do samochodu. Kawa mi się troszkę kończy, w sensie działanie kawy mi się kończy, więc trzeba będzie sto piętnaście na sto dwadzieścia sześć um, woreczków już wrzucone. Zobaczę sobie tylko na dół, czy, czy, czy starczy mi tych worków, które są na dole, czy muszę dostarczyć tutaj naszym pracownikom. Z dziewięć worków wystarczy, więc na razie to zostawię, ale zobaczę przy okazji, bo nie zapamiętałam oczywiście, jak to ja, ile potrzebujemy. sześćdziesiąt worków, dobrze, sześćdziesiąt worków um, chmielu, więc to trzeba będzie na pewno dostarczyć. E, tutaj, jak widzicie, mam, e, mam trzy palety.
Tu po prawej, więc te trzy palety to jest aż nadto, plus to, co jest na dole. Mm, więc, więc sobie ogarniemy to. Natomiast, no, tak jak mówię, te kontrakty i czyszczenie z tych palet jest bardzo ważne, bo niedługo utonę po prostu w paletach, a samych palet chyba się nie da wyeksportować. Więc zobaczymy, tutaj odpuścimy sobie, opuścimy troszeczkę i teraz mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I teraz na alcie sobie sprawdzamy, mamy szesnaście worków na palecie. Zabezpieczamy tę paletę przed wypadnięciem z naszego wózeczka. Podnosimy, zabezpieczamy, bo sobie oczywiście znowu R kliknęłam, a nie E. No i jedziemy. Dobra, tutaj mamy kolejne szesnaście ten, e, szesnaście e, worków oddanych i tu mamy ile? dziesięć. Czyli potrzebujemy jeszcze następną paletę. Może na tej wysokości po, po ustawię widły, to będzie ok. Dobrze, no to co? Lecimy, jedziemy, znaczy się. Myślę, że ten jeden, w, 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 to jedną paletę jeszcze zdążę odstawić na miejsce. No i potem będę już musiała dostarczyć chmiel, chociaż myślę, że tam będzie czas fermentacji, znaczy czas kruszenia, fermentacji, jak zwał, tak zwał, mieszania tego słodu z wodą, więc, więc myślę, że, że damy radę. Dobra, mamy dwadzieścia jeden worków, więc trzy worki muszę odstawić, dwa, trzy, hopsa. No i co? No i jedziemy. Tutaj mamy dwadzieścia jeden, hopsa, hopsa, cyk. Dobra, i te kontrakty już sobie odbiorę i zobaczymy, ile nam pieniędzy, pieniędzy wpadło na konto. I przy okazji, jak już tu jestem, to sobie wypiję kawę. Ale potem, dobra, zobaczcie, dziesięć minut jeszcze musimy mieszać. Oczywiście sto dwadzieścia osiem worków weszło, bo no trzy, trzej pracownicy wrzucali te wor-, wrzu-, trzej pracowników wrzucało te worki. Troje pracowników wrzucało te worki, więc w momencie jak sprawdzili, no to te dwa dodatkowe worki niestety donieśli. Ale tym się przejmować nie będziemy. Myślę, że mamy na tyle pieniędzy, że nas stać na te dwa worki dodatkowe. Mam nadzieję, że tylko, że nie zepsuje to naszej receptury, nasz, popularności naszej receptury. No i co? No i mamy teraz dwadzieścia osiem worków i piętnaście, więc jedziemy sobie. Jedziemy sobie tutaj. Proszę bardzo. Po pełną paletę.
Kurczę, mogłam przy okazji, jak już tam byłam... Aha, oczywiście nie napiłam się tej kawy. Eee, mogłam przy okazji, jak już tam byłam. Wow, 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 lag, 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 lag. Klatki, klatki. Jak widzicie, jak za dużo palet mamy w jednym miejscu, to, to też nie jest dobre dla komputera, dlatego że mam bestyjkę. To no... No jak gra nie jest dobrze zoptymalizowana pod takimi względami, no to wiadomo, że będzie coś się działo. Dobra, znowu jadę slalomem, ale już, już wjechał na proste, na prostkę i brakuje mi tutaj takiego miejsca, czy tam takiej trasy, gdzie będzie po prostu no w miarę prosta linia do celu. Więc brakuje mi czegoś takiego, ale no nie ma tego złego, no bo tak naokoło też można pojechać. I teraz potrzebuję jeszcze czterech woreczków, więc sobie zabierzemy z tej palety. Tak, tylko najpierw skoczymy jeszcze do naszego gabinetu i przy okazji zobaczymy sobie też jedną rzecz, mianowicie w jakiej cenie jest teraz chmiel. Bo jeśli by się nam opłacało zamówić, to ja sobie zamówię oczywiście od razu ten chmiel, wysiorbawszy kawę. No ale jak widzicie, nie, nie ma, na, nie ma w promocji, wręcz, wręcz przeciwnie, więc nie będziemy teraz zamawiać chle, chleba, chleba, chmielu. Natomiast tutaj, czemu zawsze wysiadam tyłem do kierunku jazdy? To jest bez sensu. Dobra, bierzemy sobie paletę stąd. I już tutaj prawie z góry obrobiliśmy się z palet, więc, więc fajnie. E, potrzebujemy cztery worki. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja wiem, że to nie jest naj, najbardziej ekonomiczny i najbardziej efektywny sposób e, w sensie, w sensie kończenia kontraktów, ale jest na pewno bardzo pomocny do pozbywania się palet, a to jest teraz moim głównym celem, także wam będę podkreślać jeszcze kilka razy. No i co? No i jadę po kolejną paletę, tutaj już się pozbyłam tych dwudziestu ośmiu worków. Wow, wow, wow. Jadę teraz po kolejną paletę z workiem, znaczy z workami, z workami słodu. Może sobie teraz te wezmę. Tutaj hops, hops, hops. Proszę bardzo, dziękuję. O, i znowu nam się, znowu nam się yy, troszeczkę zgliczowało, troszeczkę zlagowało. Ale tak jak mówiłam już, no, bywa, bywa. Dobra, mamy trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt osiem punktów reputacji na trzy tysiące osiemset czterdzieści, więc to nie jest jakoś tragicznie. Niedługo będzie dziesiąty poziom, a kto wie, może on będzie akurat E, akurat po tych kontraktach, które, które ukończymy. Dobra, i tu mamy ile? dziewięć, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tu mamy piętnaście, a tu mamy osiemnaście palet. Więc jak widzicie, dzięki temu będę mogła się pozbyć jeszcze jednej palety, którą tutaj mam na, na górze, czy tam na parterze, bo no będę musiała jakoś te, ile tu mam? szesnaście, czternaście? A momencik, ale osiemnaście. No to te cztery worki trzeba będzie tutaj dołożyć. Więc jeśli nie macie pomysłu, jak się pozbyć palet, to jest właśnie pomysł, który wam podaję, że po prostu eksportować, no tak jak wam pokazują kontrakty, tyle worków, ile, ile się, tyle, tyle worków, ile trzeba. No i dzięki temu będziecie mogli się pozbyć takich, takich właśnie palet leżących wam odwłogiem, bez, bez w ogóle mm, jakiegokolwiek celu. Dobra, no jedziemy sobie. A nie slalom, no, no oczywiście slalomem. Musiałam wbić się w, w, tutaj w pachołka. Czy tam słupek bardziej niż pachołek. Dobra, i co teraz? No tu mamy jeszcze dwie palety u góry, no to sobie weźmiemy tam jedną z góry. Opsa, dobra, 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 są lagi, ale jest ok. I co? No i jedziemy na do, do, do... z powrotem, tam gdzie kontrakty się oddaje, czyli do naszego pick-upa. Czyli do naszego pick-upa. A po drodze może tutaj się zatrzymamy. Opa. Nie wiem, czemu kliknęłam S, ale dobra. I teraz, aha, znowu w drugą stronę niż chciałam być odwrócona, to się, to wysi-, wysiadam z tego pojazdu. Natomiast już mamy paletę w rękach. I tutaj sobie tak, raz, dwa, trzy i cztery. Dobra, mamy cztery worki załadowane, dokładnie tyle, ile potrzebujemy, więc podnosimy sobie tę paletę z cz-, naszymi czterema workami. Tak, odkładamy ją na pick-upa. Proszę bardzo. I mamy ukończone wszystkie kontrakty, które mieliśmy. Dobra, na razie mm, to będzie tyle, jeśli chodzi o kontrakty. I teraz widzimy, że w ładnej promocji są, są różne rzeczy, ale no na razie nie będziemy ich nie będziemy ich zamawiać, bo, bo polujemy na... Chociaż kurde, jakby zamówić butelki, co wy na to? Cyk, cyk. Aha, oczywiście escape nie działa, znaczy shift nie działa.
Nie, dobra, nie będę zamawiać na razie butelek. Nie, nie, nie. Nie ma to sensu. E, tu sobie wyłączymy. I co? No idziemy do komputera. Tutaj w tym miejscu teraz. Niestety nie udało nam się zdobyć dziesiątego poziomu e, reputacji, ale już no, niewiele nam brakuje, bo niecałych dziewięćdziesiąt punktów. E, tutaj jesteśmy w brewery i jeszcze dwadzieścia osiem sekund zostało do, do przemieszania. Więc, więc co? E, mogłam tu przyjechać w sumie wózkiem widłowym i zwieść te... Zwieść... Zwieść na dół ten... Nie jęczmień, Boże. Ten chmiel. No ale nie pomyślałam i tego nie zrobiłam. Chciałam teraz przez te drzwiczki wyjechać, przez te małe drzwi. Więc to też by było ciekawe. Opuszczamy widły, jedziemy na turbo. Oczywiście slalomem, bo inaczej nie potrafię jeździć. Dobra, już się musicie przyzwyczaić do tego, że ja zawsze jeżdżę slalomem. Proszę bardzo, cyk, cyk, jest worek wzięty. Do góry, do góry, do góry i skręcamy w lewo i tu, o. Dobra, udało się. Udało się, opanowałam ten wózek, opanowałam go. Dobra, misja wykonana. Znaczy jeszcze nie, ale... Ale... Trzeba będzie tutaj zjechać na dół, oczywiście pozdrowienia od pieska. No i tutaj nasi pracownicy już ciężko harują, już ciężko pracują nad tym, żeby, żeby donieść ten właśnie chmiel do kadzi. Dobra, ja im go tutaj postawię. Kawałeczek do przodu. Tutaj opuszczamy, cyk. W międzyczasie, w międzyczasie odsunę może tę paletę i te dwie palety, bo one mi tutaj zawadzają tylko na razie tutaj to poprzekładam, a potem poza odcinkiem może sobie po prostu pojeżdżę, żeby te wszystkie palety wywieźć na górę. Bo myślę, że to będzie najsensowniej się ich pozbyć. No i powoli zbliżamy się już do końca odcinka, ja tylko im zwiozę, więc jest jeszcze jedno pytanie do Was, jako do widzów, do, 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 do moich wiernych widzów. Mianowicie takie, w jakie gry chcielibyście, żebym pograła, żebym wam nagrała. Także dawajcie mi znać w komentarzu, co i jak, co byście chcieli widzieć. Tak samo odpowiedzcie na pytanie dotyczące tutaj tej serii.
No i co? No i ja wiozę tę ostatnią paletę na dół i powoli będę się z wami żegnać, bo, no, bo czemu nie? No chyba że Francis nas odwiedzi, ale ostatnio mam tendencję do wywoływania wilka z lasu, więc może, może po prostu zwiozę im tę paletę, a Francisem będziemy się przejmować kiedy, kiedy indziej. Dobra, także tutaj już leci paleta. Tu, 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 cyk. Opa-, opuszczamy, nie opadamy, tylko opuszczamy. Odblokowujemy. Proszę bardzo, na ziemię kładziemy i wyjeżdżamy wózeczkiem widłowym. Odbili się nasi pracownicy, prawie ich rozjechałam, ale oni są nieśmiertelni. To są, to są prawdziwe koksy, więc, więc nie jest źle. Dobra, wysiadam sobie. Patrzymy teraz, jak oni sobie tutaj robią. Wejdziemy sobie na ekranik. Zobaczcie, siedemnaście na sześćdziesiąt, także oni to tutaj nam doniosą. I no i co? No i mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!